Gdzie ja tu mogę ten kaszojada przywiązać? Słucham? No bo z psem nie można wchodzić, czy nie? A, że pies to kaszojad. No małemu od początku kaszę wyżerał, to i kaszojad został i mi się zawsze skądś niesie, nie? Nie ma gdzie przywiązać, to dwa przed przedszkolem stoją. Dwa kaszojady. I pani się przedszkolanką nazywa, żeby kaszojad na dziecko mówić. Przecież ja to mogę do Bizancjum zgłosić. No, do Bizancjum to pani na pewno może, ale do kuratorium to raczej nie. Znaj serce, nikomu nic nie powiem. Platon, a co ty tu robisz? Gdzie kaszojad? Na zerówkę pewnie znowu poleciał. Kaszę wyjadać. A z ciekawości, jak u pani w rodzinie imiona mają takie znaczenie, to syn filozofował od małego? Co? No, Platon, grecki filozof. Naprawdę? Se poczytać muszę o gyozie tego imienia. No, japońskich pierogach. Gyoza to japońskie pierożki, a pani pewnie chodziło o genezę. No może, a pani to jakby wszystkie rozumy zjadła. Z tymi pierogami z Chin. <laughs> Z Japonii. Jeden pies. To skąd pomysł na imię? A ja w ciąży zachciewajki miałam, to mi Janek ciągle do osiedlowego latał. Po pasztet. Od pasztetu do Platona? Osiedlowy się Platon nazywał. Idę po kaszojada, zostań Platonek. Mój filozof z osiedlowego.